Cześć wszystkim, tu Dezy z T C G N i zapraszam Was na kolejny odcinek o Hot Wheelsach, tym razem Case B na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, czyli case, który pewnie powinien pojawić się na przełomie grudnia i stycznia już w niektórych sklepach, jeżeli mamy szczęście. No bo w Ameryce Case A już się pojawia, więc spodziewam się, że przełom listopada i grudnia no to jest ten czas, kiedy Case A trafi do nas. Natomiast Case A już był poruszany w poprzednim odcinku z tej serii, tym razem jest Case B. Kolejne nowe modele. Zacznę może od tego, które modele będą miały recolor. Zacznę od tego, że powraca do nas Mazda M X pięć, Miata i jest to kolor biały tym razem. Mazda pojawiła się w zeszłym roku w kolorze, no powiedziałbym takim limonkowym oraz w takim metalicznym kolorze z limonkowym pasem, czy z żółtym, nie, no to limonkowy pas będzie. Pojawiła się dwukrotnie w zeszłym roku, w tym roku powraca, tym razem w barwie białej. No i powraca do nas również Formuła jeden, tym razem recolor w postaci teamu McLarena z Formuły jeden. W związku z tym kolejne bolidy pojedyncze F jeden trafią do nas po tym, jak w zeszłym roku mogliśmy znaleźć trzy bolidy w pojedynczych blistrach i pięć bolidów w pięciopaku F jeden. Teraz zakładam, że spora część tych z pięciopaku, jeżeli nie wszystkie nawet, bo najprawdopodobniej będzie ich pięć w mainline'ach, że pięć z tych bolidów trafi do nas w blistrach pojedynczych. Zmiana w stosunku do tego, co było w zeszłym roku. W zeszłym roku były to modele w tym minisecie Track Aces. Było to rozróżnienie na jeden model, który miał różne barwy, różne kolory i to były trzy. Oracle Red Bull Racing, Williams Racing i Mercedes A M G Petronas Formula One Team. Natomiast tym razem, z tego co widzę, jest mini set Formuły jeden, który będzie zawierał pięć różnych bolidów z różnych zespołów. W związku z tym zakładam, że to jest największa różnica w stosunku do tego, co widzieliśmy w zeszłym roku. Mamy mini set F jeden. Kolejny recolor, a właściwie to nie, to jest Optimus Prime. On wygląda jak dla mnie identycznie jak ten z zeszłego roku. Nie wiem, czy tu jest coś więcej do powiedzenia. No był w zeszłym roku, w tym roku jest to samo. W zeszłym roku było szaleństwo w Ameryce na pewno na tego Optimusa, nie wiem czemu. No ja sam mam zeszłorocznego Optimusa, ale czy to było okupione jakimś szaleńczym atakiem na półki, żeby go zdobyć? No niekoniecznie. Nie wiem, co w nim jest takiego poza tym, że jest na licencji Transformers, natomiast wiem, że powraca w takiej samej formie. Powraca również do nas bardzo ciekawy samochodzik, czyli McMurtry Spéirling. Tym razem w kolorze niebieskim. W zeszłym roku pojawił się taki szarawy kolor McMurtry. W związku z tym to jest kolejny z powrotów w przyszłym roku w case'ie B. Powraca również po trzech latach Kit Concept, czyli samochód, y, koncepcja Kita z Knight Ridera. To jest powrót po trzech latach, bo ostatni ten kit pojawił się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W związku z tym, no tutaj już trochę czasu musieliśmy na niego poczekać.
Ale jest i wygląda świetnie. Bardzo mi się ten odlew podoba. Powraca do nas również pierwszy chyba w dzisiejszym zestawieniu Fantasy Car, czyli X-Steam. X-Steam powraca, ostatni raz był widziany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jako Hot Wheels I D, natomiast wcześniej w dwa tysiące dwudziestym był w pięciopaku, a w dwa tysiące osiemnastym ostatni raz mogliśmy go kupić jako mainline'a. Tutaj X-Steam do nas powraca w kolorze niebieskim. Powraca do nas również, y, Hot Wheelsowa Straż Pożarna Five Alarm. Powraca po dwóch latach. Tym razem Five Alarm występuje w case'ie B w kolorze fioletowym. Całkiem ciekawy odlew, mi się na przykład podoba. Kolejnym powrotem z Fantasy Carów jest Hollerback. Hollerback był już w zeszłym roku, nawet dwa razy w dwóch różnych kolorach. W tym roku wraca do nas Hollerback, tym razem jest to kolor niebieski, a właściwie nawet błękitny. Tutaj no, jakoś nie pałam bardzo dużym entuzjazmem do tego odlewu, natomiast no, dla fanów ciężarówek myślę, że zdecydowanie coś, co warto rozważyć. Powraca do nas również jeden chyba ze sławniejszych elektryków na rynku, czyli Porsche Taycan Turbo S. W tym roku pierwszy z odlewów, pierwsze z malowań będzie białe, czyściutkie białe, bardzo mi się podoba to, że to malowanie tak wygląda. Ogólnie mi się Taycan Turbo S w tych barwach bardzo spodobał i uważam, że jest jednym z ciekawszych malowań na Case B w przyszłym roku. Pojawi się w secie H W E V. Kolejny Fantasy Car, który powraca, to jest Wazzup. Wazzup ostatnio był widziany w pięciopakach w dwa tysiące osiemnastym i dwudziestym roku. Teraz wraca jako pojedynczy, jako samochód w pojedynczym blistrze. Bardzo elektryzujący odlew, natomiast ja tutaj nie dostrzegam jakichś super cech tego samochodziku. No i powraca jeden z faworytów moich w tym case'ie, czyli powraca do nas również Dodge. Dodge Hemi Challenger, kolor złoty. Uważam, że bardzo ładny i świetnie będzie pasował do Daytony z Case'a A. Zresztą możecie sobie zobaczyć w poprzednim filmie. Uważam, że fajny zestaw złotych malowań się nam szykuje. Mam nadzieję, że będzie ich trochę więcej i będę się starał zebrać je wszystkie. To już tak pokemonowo zajechałem. Wraca również Cupra E-Racer. Cupra E-Racer tym razem w takim, bym powiedział, przyszarzonym niebieskim kolorze. Nie wiem, jak go nazwać. Po prostu powiem niebieski na razie. Malowanie jest całkiem fajne, natomiast sam w sobie samochód no jakoś nie do końca nie przekonuje, więc ten odlew tak bym powiedział, że jest w dolnej części moich ulubionych, szczególnie z setu Night Speed, który szykuje się całkiem ciekawy w przyszłym roku, między innymi dlatego, że tego Challengera złotego będzie zawierał. Powraca również dwadzieścia cztery siedem, czyli teoretycznie jest to Fantasy Car, natomiast praktycznie wszyscy wiedzą, na podstawie jakiego samochodu został stworzony. Chyba tutaj nie muszę <laughs> jaśniej wskazywać, wystarczy zobaczyć na obrazek tego samochodu.
dwadzieścia cztery siedem w tym roku w secie Night Speed i w kolorze czerwonym z czarną maską, w większości czarną maską. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba to malowanie. Nie ogólnie sam odlew, szkoda, w sumie nie wiem czy szkoda, no ale ciekawe, że tak zbliżony do oryginału Fantasy Car funkcjonuje pod nazwą dwadzieścia cztery siedem. Powraca również bardzo ciekawy samochodzik, to jest Roller Toaster. Roller Toaster w secie Experimotors się pojawi, jest to kolor bardzo, bardzo żółty. No i jest to po prostu jeżdżący toster, bardzo mi się podoba, akurat takie wydziwione w tą stronę samochodziki lubię. Powraca nam po trzech latach, ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawił się w pojedynczym blistrze, tak mi się wydaje. No i po dwóch latach pojawił nam się jeszcze raz na rynku Braille Racer Twin Mill, czyli to jest po prostu wersja Twin Milla z, y, nazwą na blistrze, w, powiedziałbym wydrukowaną, ale to chyba się nie drukuje, w języku Braille'a, czyli mamy te kropeczki i na samym samochodzie również są kropeczki, w związku, o, wytłoczone, to jest dobre słowo. W związku z tym mamy kolejny powrót, tym razem jest to powrót w secie All Drivers Welcome. Jest to kolor złoty. Strasznie dużo złotego mamy na początku roku. Złotego, żółtego to widzę, że przeważają te barwy, no i niebieski. No i niebieski tutaj wpada nam z hukiem, bo pojawia się z powrotem Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale, czyli jeden z cięższych do znalezienia z zeszłego roku modeli. Tym razem pewnie będzie tak samo. Życzę powodzenia wszystkim w znalezieniu tego Ferrari. Kolor niebieski uważam, że drugi najładniejszy, wiadomo, Ferrari powinno być czerwone, natomiast zdecydowanie lepszy moim zdaniem jest ten niebieski niż ten srebrny, który się pojawił jako drugie malowanie S F dziewięćdziesiąt Stradale w zeszłym roku. Dla kolekcjonerów Ferrari przypomnę, że w zeszłym roku S F dziewięćdziesiąt Stradale wyszły trzy, dwa w pojedynczych blistrach, czyli czerwone i szare, i wyszło taki bardziej bordowy kolor, tak, wyszło to Ferrari w bardziej bo-, bordowym kolorze w tym pięciopaku. Oczywiście te kolory to są oryginalne <laughs> kolory, mają swoje nazwy, to znaczy ten jasny czerwony to jest Rosso Corsa, ten srebrny to był Grigio Silverstone, ten bordowy to Rosso Mugello, a ten niebieski, który nam się pojawi, który tu widzicie, to jest Blue Tour de France. Z powrotów można też zaliczyć, e, dobry powrót Chevy'ego. To jest Chevy Silverado z osiemdziesiątego trzeciego roku w pięknym malowaniu Black Widow. Bardzo mi się podoba to malowanie i sam odlew tego Silverado moim zdaniem jest niezawodny. W związku z tym zdecydowanie polecam. Myślę, że to nie będzie bardzo rozchwytywany, chociaż ze względu na malowanie mogą ludzie chcieć go bardziej mieć. Natomiast sam Chevy Silverado bo jakoś nigdy nie cieszył się bardzo ogromną popularnością, szczególnie u nas w Europie, ale jest w secie Tracking Along i myślę, że warto zwrócić na niego uwagę. Wraca też Mustang G T D. Mustang G T D w kolorze niebieskim wygląda obłędnie, zdecydowanie jeden z najładniejszych samochodów w tym case'ie. Zdecydowanie piękne malowanie i zdecydowanie będę chciał go mieć. On jeszcze w dzisiejszym odcinku powróci. No i wraca też Chevy Fleetline. Uważam, że pięknie wygląda ten odlew, uważam, że w ogóle pięknie wyglądający samochód i fajna kolorystyka. Zdecydowanie też bym chciał mieć, ja to bym bardzo dużo rzeczy chciał mieć, ale naprawdę ten Chevy Fleetline jest jednym z ładniejszych odlewów i ładniejszych malowań w tym case'ie. dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma set Fun Driven, w związku z tym nie mogło zabraknąć Purple Passion, jednego z ulubionych samochodów fanów Hot Wheels. W związku z tym jest i Purple Passion już w case'ie B wraca do nas i to w kolorze różowiutkim, przepiękny kolor. Zdecydowanie łatwo będzie go zauważyć wiszącego na półkach. Wraca również Monster High Ghoulmobile, tym razem jest to kolor fioletowy, ale taki jaśniejszy fiolecik. Może nawet bym się pokusił o stwierdzenie, że jest to kolor lawendowy. Jest on tym razem w secie Mattel, razem z wcześniej w poprzednim odcinku wspomnianym busikiem należącym do Barbie. Wraca też jeden z moich ulubionych, y, samochodów ostatnich lat, czyli Bugatti Bolide. Bugatti w przepięknym malowaniu, zdecydowanie jedno z fajniejszych, jeżeli chodzi o te nie stałokolorystyczne malowania. Wraca w secie Starting Grid, czyli takim typowo dla samochodów wyścigowych. Liczę na to, że może w końcu jakieś to Bugatti na półeczce znajdę. No i wracamy do tematyki ciężarówek. Raging Express również powraca po dwóch latach nieobecności w kolorze zielonym z tym chińskim kotkiem, który macha łapką, żeby przynieść. Co on przynosi? Szczęście, pieniądze? Chyba pieniądze. W każdym razie coś przynosi, więc może dla szczęścia warto go zgarnąć z półki, jeżeli już będziecie w pobliżu. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o samochody, które do nas powracają. Mam jeszcze kilka sztuk nowych samochodów, które Wam zaraz pokażę. Natomiast chciałem podsumować to tak jak w poprzednim odcinku trzema tymi, które mi się najbardziej podobają i tymi, które uważam, że będą najbardziej rozchwytywane, chociaż ogólnie pewnie sporo z nich będzie rozchwytywanych. Moim zdaniem najciężej na półkach będzie znaleźć, e, oczywiście Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale, oczywiście McLarena z Formuły jeden, ale też ten Ford Mustang G T D uważam, że jest w topce najpiękniejszych, e, odlewów i malowań w case'ie B z tych powracających do nas samochodów, bo jeszcze zostały nówki, które Wam zaraz pokażę. No to mi się wydaje, że te trzy zdecydowanie będą najbardziej popularne w przyszłym roku z tego case'a. Oczywiście tuż za nimi, bo wcale nie dalej uważam, że będzie Bugatti Bolide, bo to też jest bardzo popularny samochód. Natomiast ja przechodzę może do tego, co będzie nowe, jakie pojazdy będą nowe w case'ie B.
No i zacznę może od tej pięknej Pagani Zonda Cinque. Jest świetnym castingiem. Uważam, że zdecydowanie zasługuje na bardzo dużo uwagi, szczególnie że te tuned samochody w wersji skróconej, <laughs> bym powiedział, trochę zgniecionej, są bardzo fajne. Co prawda nie wszystkie bym chciał kolekcjonować, ale akurat to Pagani Zonda bardzo mi się podoba. Zdecydowanie jest jednym z lepszych wersji, jedną z lepszych wersji tych samochodzików w wersji tuned. Dodatkowo pojawia nam się też nowy Fantasy Car Hightail Chaser. Widać, że trochę inspirowany tym Chargerem Daytona. To również jest nowość, która trafi do nas w case'ie B. No i trafi do nas również Drift Box. To też jest nowość, to jest, y, myślę, że samochód stylizowany, oczywiście Fantasy Car, stylizowany na takie europejskie hot hatche. Bardzo fajny mały samochodzik. Fajne fantasy cary w tym roku wymyślają, moim zdaniem. W związku z tym tutaj też się zalicza do tych ciekawszych odlewów z case'a B przyszłorocznego. No i moim zdaniem najbardziej rozchwytywany z tych nowych samochodów może być ta Pagani Zonda, no bo to jednak Zonda. To jest dosyć popularny samochód, co prawda w wersji Tuned, który nie jest aż tak popularny wśród kolekcjonerów, ale mi się wydaje, że z tych trzech chyba najbardziej rozchwytywane będzie coś na licencji niż te dwa Fantasy Cary, chociaż uważam, że są bardzo fajne. No i czas przejść do Treasure Hunta i Super Treasure Hunta. No i w tym case'ie uważam, że to jest na razie case o wiele lepszy pod względem Treasure Hunta i Super Treasure Hunta niż case A. W case'ie B Treasure Huntem jest Dodge Viper R T dziesięć. Przepiękny, bielutki kolor. Naprawdę wspaniały Treasure Hunt. Bardzo bym chciał takiego Treasure Hunta znaleźć. Jest, no, no po prostu nie jestem w stanie wyrazić, jak bardzo się cieszę, że to jest Treasure Hunt. Jeden z niewielu Treasure Huntów, na które będę polował, bo zazwyczaj zostawiam je dla Was, dla młodszych kolekcjonerów, ale tutaj tego bym bardzo chciał mieć, bo Vipera uwielbiam. No i Super Treasure Hunt uważam, że jest cudowny. Jest to ten Ford Mustang G T D, o którym Wam wcześniej wspominałem, w lakierze Spectra Flame. No wygląda ten błękit Spectra Flame niesamowicie i zdecydowanie jest to piękny Super Treasure Hunt. Ode mnie dzisiaj to tyle. Dzięki za ten odcinek, za to, że wysłuchaliście mnie do końca. Zapraszam Was na kolejne, bo poruszę pewnie tematykę nie tylko kolejnych case'ów mainline, ale również może kolejnych setów z Premium i Silver Series. A ja Was jeszcze zapraszam dodatkowo na naszego Discorda, żebyście ze mną podyskutowali o Hot Wheelsach. Zdecydowanie Was do tego zachęcam, bardzo chciałbym z Wami o tym podyskutować, co jest, y, według Was najciekawsze w tych case'ach i w najbliższych setach oraz chciałbym zobaczyć Wasze kolekcje, więc zapraszam na Discorda do sekcji Hot Wheels. Tam emotkami odpowiednio będziecie mogli sobie wybrać role, które Was przypiszą do kategorii Hot Wheels. No i zapraszam Was oczywiście na filmy o Pokemonach. A ja Wam tymczasem jeszcze raz życzę dobrego dnia i słyszymy się w kolejnych odcinkach.
Think I could change my mind, maybe elevate.
Cześć!
Living life, every day, late at night, not okay.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.